Chcę Ci pokazać najlepszy fizjogadżet, jaki mogę polecić właśnie Tobie. Chodzi mi o matę z kolcami. Dzięki takiej macie zyskujemy trzy rzeczy. Po pierwsze i według mnie najważniejsze, zyskujesz chwilę dla siebie w całej gonitwie w ciągu dnia, a nawet czasami tygodnia czy miesiąca, gdzie nie masz czasu na to, żeby zobaczyć, co u ciebie po prostu. W momencie, w którym się kładziesz na tą matę, po prostu na niej leżysz i to jest czas tylko i wyłącznie dla ciebie. Po drugie, ta mata bardzo mocno rozluźni Twoją powięź, która znajduje się na całej szerokości Twoich pleców, a więc dostaniesz mega fajny bodziec do wyluzowania po całym dniu. Często taką matę dostaniecie razem z taką poduszką lub z półwałkiem, który po prostu ląduje na obszar Waszej potylicy. To też jest obszar mocno skorelowany z emocjami, z napięciem i ze stresem, który łapiemy przez cały nasz dzień. Jeśli po raz pierwszy masz kontakt z taką matą, polecam po pierwsze położyć ją po prostu na ziemi, a po drugie położyć się na niej w koszulce. Kolejnym etapem może być ściągnięcie koszulki i położenie się gołymi plecami na kolce. Po prostu to zrób i zobacz w perspektywie czasu, co Ci to da.